Perfumeria jest w chlewie, czy tam, jak on tam powiedział, jakoś tak. No i to jest, ja tam jadę, ja tam nazywam rzeczy po imieniu. Jak się prowadzi wojnę, Sun Tzu, sztuka wojny. Trzy tysiące lat. Trzeba znać wroga, kto jest wróg. Trzeba znać go na wylot, wszystkie jego metody. W tych szczegółach tkwi sekret zwycięstwa. Jak nie wiesz, z kim walczyć, to nie masz szans wygrać. Musisz wiedzieć, kto jest wróg. Niech nie robią nam wroga na wschodzie. To oni te granice ustalili, my nie mamy z nimi żadnego problemu. To jest wszystko właśnie propaganda. To są właśnie robią te wszystkie agenci wpływu. My mamy problem z Niemcami, bo to jest przedłużenie Cesarstwa Rzymskiego. Od Wilhelma. To jest po prostu historycznie.
A my mamy, my mamy przecież hołd pruski, bo oni kurwa nie mogą tego znieść, że Polacy istnieją.
To tysiąc lat trwa. To, to jest ta sama wojna cały czas. To nie ma żadnych złudzeń, nie miejcie. To są nasi wrogowie te kundle po prostu.
Naszymi poddanymi powinni.
Myśmy ich przyjęli.
A jak się ma do tego hołd pruski?
O, co?
A jak się ma do tego hołd pruski?
E, no to
<laughs> To
Gdzie
ścina.
już jest w ogóle...
oni się, oni są naszymi poddanymi powinni być. Cały czas.
Ale to jeszcze dużo wcześniej.
No.
Oni są nacją, która zmienia nazwy swoje i kradnie ziemię i przyjmuje właściciela byłego nazwę. Po to, żeby historycy to opisywali i następne pokolenia, żeby były otumanione. I potem kupują wszystkie media właśnie, to co zrobili teraz. I to wam właśnie wkręcają, że jest dobrobyt, że jesteśmy tygrysem Europy, że mamy P K B brutto jakieś tam rosnące.
jedenaście procent.
Mamy dół straszny jak, dół jak lej po bombie.
Tak.
Wiecie, jak oni to liczą? Oni to liczą tak, twoja jest fabryka niemiecka na naszym terenie, jesteś Niemiec. I teraz ty zainwestowałeś, to ty wywozisz zysk, ok? To jest normalne. Twoja fabryka, twój zysk, wywozisz go. Jak ty go wywozisz, pamiętacie, jak żeście jeździli do Berlina po zakupy i potem na granicy żeście Steuer chcieli dostać z powrotem. Podatek, pamiętacie to? No, dwadzieścia trzy Mehrwertsteuer żeście dostali, tak? I teraz jak on wywozi zysk, to ja mu muszę dołożyć dwadzieścia trzy procent właśnie, bo on to wywiózł. Te samochody, tam cokolwiek produkują, to jeszcze z naszych tutaj, wy jesteście rzemieślnikami, macie swoje małe biznesy, płacicie podatki i z tych podatków jemu muszę dołożyć dwadzieścia trzy procent, żeby on mógł to wywieźć. <laughs> Jak wywiezie, a on to wywiezie oczywiście. I on mówi tam, że płaci podatki, a tu mówi, że tam płaci, nie płaci nigdzie. A my mu jeszcze dokładamy dwadzieścia trzy procent. Wszystko, co mamy, to miejsce pracy u niego za takie grosze, że nie możecie końca z końcem związać. I o tym decyduje już z kolei ten Bank Rozliczeń Międzynarodowych, który tę proporcję ustala między cenami, zarobkami, stopami procentowymi. To oni tym wszystkim całym cyrkiem kręcą.
Krwiobiegiem.
Rothschild. A Rothschildem, Rothschild jest głównym skarbnikiem pod czaszem Watykanu, jezuitów.
A ja pokazuję mangustę po to, bo mangusta walczy z wężem i zawsze jest wygrana. Ona zawsze atakuje jego łeb i zgniata go. I to, co macie y, głównego wroga, to jest ten pieprzony Watykan. On doprowadził do rozbiorów. Nagrywa się?
Tak, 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 cały czas.
Nagrywa się.
Cały czas się nagrywa.
To jak jutro iść do kościoła?
Dobrze, powycinamy to.
No, ze świecą. Najlepiej, najlepiej z koktajlem Mołotowa.
Dobra.
A świeczkę w oczach mieć.
I maska na twarzy.
E, słuchajcie, ja nie namawiam
I na końcu idź ofiara spełniona.
I maska na twarzy.
To jest parafraza, paralela, e, przenośnia. E, moje metody pozwalają bez kinetycznych rozwiązań z nimi wygrać. Powtarzam, to chodzi o pieniądze. O nic więcej. O nic więcej. Oni twierdzą, że będziemy nie mieli nic. Ta agenda dwa tysiące trzydzieści i będziemy szczęśliwi. Okej, zróbmy to. To jest ukradziona też idea właśnie, między innymi część z tego projektu Wenus Jacques'a Fresco.
Niech się to obróci przeciwko nim.
Możemy to zrobić sami, bo to jest ważne, te słowa są fajne, to się fajnie słucha, tam nie ma nic złego w tym. Okej, tylko ważne jest, co to mówi. Jak mówi wam kłamca coś, to tak jak z tym złodziejem wam mówi, jak policjant złapią, zawsze przysięga, że to pierwszy raz więcej nie ukradnie, a ten pada ze śmiechu, a potem sędzia to ma taki humor, że mało z tego stołka nie spadnie.
Oni chcą, żebyśmy wszystko wynajmowali. Wszystko. Od roweru po mieszkanie, kurwa, auto, wszystko wynajmowali.
On takich niewinnych tam już posadził całe piętra.
Nie będziesz miał nic, nie? <laughs> Będziesz musiał zapierdalać, żeby to wynająć.
<laughs> Wszyscy są niewinni.
<laughs>
I wszyscy przysięgali, że więcej tego nie zrobią i trafiają dziesiąty raz, recydywa. Oczywiście, że to jest nieprawda. To jest właśnie to, ten blicht, te glosa, to jest ten taki blicht, co wam kadzi ktoś, kto was chce okraść, jaki ty mądry, jaki ty ładny, ty taką dobrą firmę prowadzisz, on ci chce coś zrobić, on chce coś robić, on ci po prostu tutaj odwraca twoją uwagę.
Kadzi.
E, to jest nieprawda. E, po co dziękować, jak są pieniądze? To, to przysłowie tej nacji, której nie wymawiamy imienia.
Nie no, zawsze mówią, że chcą naszego dobra, to przecież oni prawdę mówią, no
No,
No
nie?
tak, oni to jest,
No
dobra.
to jest prawda,
dobra, wszystkiego
No.
dosłownie.
co do nas należy.
Bez przenosi, <laughs> bez przenosi,
Tak, no.
<laughs> Naszego dobra chcą, no, wszystkiego co należy.
to jest prawda. Tak jest, no i to jest to.
Od razu się trzeba odwracać w drugą stronę.
I to jest to, słuchajcie, także dobra, ja wam tak powiedziałem, z kryszką to się wam musi ułożyć, przegryźć pytania. Chętnie odpowiem na pytania, jakie, jakie są, ale nie takie osobiste, tylko żebyście zrozumieli tą sytuację taką, bo to osobiste to e, w konfesjonale będę przyjmował. <laughs>
Jak już się zrobi swój kościół, tak?
A jak to jest z tym Międzymorzem?
Jak się sekta rozrośnie. O, Międzymorze temat.
No jest morze, morze i Międzymorze.
Międzymorze.
No, no, no wiem, wiadomo, ale to w tym temacie tu...
<laughs>
Dobra, dobra, ale konkretnie, pytanie konkretne. Co to jest?
No w temacie tu Polski.
Słucham?
W, te, w temacie tu Polski.
Tu Polski?
Nie, no Polski chodzi o, o Polskę. Międzymorze. To co chcą troszeczkę poobcinać.
To jest stara idea. Stara, stara, stara bardzo idea.
Utopia.
To jest bardzo stara idea.
Stara bajka.
Chcą połączyć jakby państwa ze sobą.
E, ja ją znam jeszcze starszą e, niż oficjalnie. Ona jest bardzo stara, ta idea. Wszyscy się z tym mierzyli. Ona by się udała, gdybyśmy mieli moc. Bo ta idea Międzymorza potrzebuje lidera, na którego my się nie nadajemy. Lider to jest ktoś, na co w czymś jest najlepszy, jak sama nazwa wskazuje. My nie jesteśmy w niczym najlepsi. Przede wszystkim jesteśmy, nie, jesteśmy zależni. Ta idea jest nową ideą. Ona musi być oparta na liderze. My jesteśmy za biedni, niesamorządni i, i generalnie o to chodzi. Generalnie to jest główna przeszkoda.
Super państwo słowiańskie.
Gdyby to poparli Amerykanie, ale poparli nie e, dobrymi tam słowami, jak nas okradają tam z pierwiastków, tylko żeby wpompowali tu kapitał w to, technologię, tak?
Od morza do morza. Według mnie.
To wtedy by to mogło być. A tak to to jest taka idea fix.
No ten pan chce.
To jest to, co heksagonale takie było, pentagonale, heksagonale, tam wszystkie państwa dołączały i tak się ta nazwa zmieniała, pentagonale, heksagonale.
Nie przy sobie nie.
I potem to było w czasie, jak e, mur berliński miał upaść. E, I potem właśnie jak tylko Niemcy przejęli, połączyły się, już przestały mieć ten kłopot z głowy, już nie musieli być tacy grzeczni, poukładani.
Dobrze. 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 To poczekaj, bo trzydzieści dwa.
Wtedy zrobili porządek w Jugosławii, rozpętali wojnę w Jugosławii.
dwadzieścia, trzydzieści złotych poczekaj. Od razu oczywiście.
I wszystkie bratnie narody zaczęły się mordować. Dali broń wszystkim, jednym i drugim. I się skończyło knucie, podczas kiedy oni są zajęci. Jak oni byli zajęci lizaniem ran, po pierwszej wojnie, wielkiej wojnie wtedy nazywanej, to w ten czas była taka sytuacja, że te wszystkie psy groźne się połączyły w dwie sfory i zaczęli się gryźć między sobą. Jak się pogryzły, to lizały rany. A w tym czasie dwóch naszych mężów stanów pojechało, tak jak mówiłem, do Stanów uczyć się zakładać państwo, We the People, i stworzyli od nowa z gruzów albo z niebytu na mapę Europy żeśmy wrócili, tak? I to jest taka sytuacja. Jak oni tylko przestali lizać swoje rany po tym, po pierwszej, po Wielkiej Wojnie, to od razu, o, halo, co tu się dzieje? Jakieś państwa powstają? My tu nic nie wiemy, o co tutaj chodzi? No i się zorientowali, że już żeśmy ustanowili swoją państwowość. Wtedy zaczęli mataczyć. I zwinęli całą opozycję. Jeden przeżył, niejaki właśnie Piłsudski. Przeżył w twierdzy. I jak przeżył, no to go odwrócili i zrobili z niego agenta polskiego. Później jeszcze był agentem w Augsburgu i jeszcze był japońskim agentem. I, a, a, on, a pod niego zrobiono przewrót majowy i dano mu prezydenturę na tacy. On odmówił. On nie mógł jako agent, nie może być na świeczniku, musi być w drugiej linii i, i zarządzać z cienia. On dlatego to odmówił. A uzurpatorzy nie. I po tym jak wojna była, uh, <laughs> to szybko chodu i do Londynu. A ten dzisiaj uzurpator mówi, że od nich dostał władzę. <laughs> Oni porzucili, to sami stracili. Gdyby wojny nie było, poza tym e, te głosowanie nad tą konstytucją byłoby obalone, bo ono było z wadą prawną. Bez tego dwutygodniowego powiadomienia opozycji wszystkich posłów nad głosowaniem. Opozycja wyszła na znak protestu, a ci wprowadzili te do punktu bez powiadomienia opozycji i przegłosowali bez jednego sprzeciwu, bo opozycja cała wyszła. I to jest ten problem. Dlatego ta, to jest wszystko nielegalne, nieprawne i koniec z tym. I to nie ma z tym w ogóle nic, to jest fikcja, prawda. To jest ten kolor prawa właśnie. Coś wygląda na prawo, ale nie jest prawem, bo jest z wadą prawną. I to jest to. Prima facie. Inaczej. Definiuję to na stronach. Taki tytuł, co to jest kolor prawa. E, także idea e, ta, ona jest jako idea fajna Międzymorza. Właśnie kiedyś właśnie za Lechii sto pięć, sto pięć e, w mocy sto pięć różnych królestw tutaj brało udział w tym.
Ja dziękuję wszystkim. Mam nadzieję, że mi dzieci płaki.
sto pięć i dlatego byliśmy potęgą. Ale to musi być wtedy e, po prostu, mówię wam, wódz.
Lider.
Wódz musi być.
Silny.
I to nieprawda, żadna tam administracja, demokracja, to są właśnie słowa klucze. To jest to, to jedno z tych słów przestrzelonych, tego nigdy nie było.
Wiec.
Musi być silny wódz, ideowiec, mądry, wsparty think tankami, to się dzisiaj nazywa, takimi doradczymi ciałami specjalistów. Dzisiaj w ogóle nie potrzebujemy tak naprawdę żadnej władzy tego typu starego. Dzisiaj są te środki, co mówiłem. Możemy blockchainy, szyfrowane źródła takie, że może milion ludzi naraz głosować. Codziennie możemy głosować w jakiejś sprawie.
Demokracja bezpośrednia.
Tak, bezpośrednia demokracja bez żadnych przedstawicieli. Nie potrzebujemy tej korupcji, tego wszystkiego. Po co? Każdy człowiek jest tam jakiś ułomny. Po co nam to? Nam potrzeba młodych ludzi, Z, bez śmietnika tutaj, tylko z prawdziwą wiedzą. Nie muszą mieć żadnych tytułów sztucznych, fikcyjnych, jakichś tam. Tylko wiedzę. To widać, jak ktoś ma wiedzę. To widać, bo on coś ma do powiedzenia, coś fajnego. Podaje źródła, to się da sprawdzić, to jest powtarzalne, to jest wiedza. A, a to inne, to tam ktoś nie podaje, tam wygaduje jakieś rzeczy, nie podaje źródeł tej wiedzy, to to nie jest wiedza, to jest zwiedzenie. Ktoś kogoś, nawet ta osoba czasami jest w dobrej wierze, nie ma złych intencji, ale ona została zwiedziona przez kogoś innego, co miał złe intencje. Kręci se krzywą bajkę i potem e, powtarza to, tak? Albo wie tam półprawdę, że gdzieś dzwonią i mówi, że trzeba szybko świadectwa urodzenia, czy tam coś. Akty urodzenia. To głupota. Każdy, kto ma świadectwo urodzenia, jest czyjąś własnością. Chcecie niewolników rodzić, czy żywych, y, y, wolnych ludzi? I zdrowych.
Proszę jeszcze, proszę jeszcze dokończyć o tej królowej Tomyrisie, bo ludzie pewnie o tym nie wiedzą.
O.
Tam był Dariusz i Cyrus, już nie pamiętam.
To jest piękna, tak. E, e, to jest e, daj, e, Cyrus drugi.
Jednego albo drugiego rozwaliła. Da Cyrus drugi, tak.
Cyrus drugi Wielki, tak zwany. To była piękna wojna, <laughs> znaczy piękna wojna. E, wojna, e, bitwa pod Grunwaldem to przy tym pikuś, bo to była w wojnie pod Grunwaldem brało, wiecie ile, ile wojska?
Tak, tak.
Jaka liczba była wszystkich żołnierzy?
Nie wiem.
trzydzieści tysięcy. trzydzieści tysięcy.
Cały zakon wycięli.
E, całe, wszyscy, wszyscy rycerze, e, wszyscy można powiedzieć mafiozi, bandyci z całej Europy byli e, pod berłem Krzyżaków e, wezwani.
Tak, tak. Nawet, nawet Francuzi byli.
E, ta, wszyscy byli tam, tam wszyscy do Taryngii, tam wszystkie, wszystkie te, to bandyci do wynajęcia. E, tam taka, taka było wezwanie.
Najemnicy.
Bandyci do wynajęcia, zresztą to było często, to nie była nasza największa nasza bitwa, były większe, ale ta, Tomarysy, to w ogóle tam brało udział po obydwu stronach nie trzydzieści tysięcy, sześćset tysięcy.
Tak, tak.
sześćset tysięcy. Ona była Scytia Zachodnia i Scytia Wschodnia. Ona była królową tej Scytii Wschodniej.
Tak jest.
I, pod, i, i nie miała takich sił, jak ją tam Cyrus najeżdżał.
Prosiła
I poprosiła tutaj Lechitów, Scytię, tak.
o pomoc.
I myśmy tam ruszyli z całą potęgą i żeśmy rozgromili ich w proch i pył.
I napoiła krwią tego.
Tak, obcięła mu łeb temu Cyrusowi i wsadziła w bukłak napełniony krwią.
Tak.
On zabił jej syna.
Chciałeś krwi, to masz.
I ona po, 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 poprzysięgła zemstę. I powiedziała mu wtedy te słowa znamienne: byłeś spragniony krwi, to, krwie, to krew pij. Byłeś spragniony krwi, to krew pij. I u, uciętą głowę wsadziła w bukłak napełniony krwią.
<laughs> Taki symbol. E, sześćset tysięcy, to sobie wyobrażacie? sześćset tysięcy.
Bo jej syn wpadł w pułapkę, prawda?
Tak, oni tam zostali, tak, spili ich, a oni tam tylko kozie mleko, e, takie rzeczy, to jak ci tam e, opijali zwycięstwo, to ci się wrócili, myśleli, że pobili już ich, tam ci uciekli, więc oni byli zadowoleni, tutaj już tutaj e, zabawa, już był w ogródku, już się witał z gąską, popili się, a tam ci się wrócili, specjalnie zostawili im pełne beki wina, a ci tego wina nigdy nie próbowali, więc się szybko upili, na kozim mleku wychowani.
Bo się tam spili.
E, e, tam pasterski tryb życia prowadzili. No i ci się wrócili i zabili właśnie tą, tą częścią jej armii, to Marysy dowodził jej syn. I zabili tego syna i ona wtedy po, poprzysięgła zemstę i zemściła się. Poprosiła właśnie nas o, o wsparcie i myśmy tam ruszyli, a to była potęga taka, że Cyrusa żeśmy załatwili. Walczyliśmy też e, <clears throat> z Aleksandrem Wielkim i wtedy był właśnie taki, wtedy się zostawało nie po ojcu właśnie królem, tak, za zasługi.
Właśnie o tym mówię. Za, za zasługi.
No i był taki listek, Lestek, chytry jak lis.
Leszek Chytry tam.
<laughs> No różnie na niego mówili. Lestek, e, lisek, <clears throat> znaczy po dzisiejszemu, czyli taki sprytny jak lis. I on wykminił taką rzecz. I to też, tak, płatnikiem był, e, płatnerzem to się nazywało.
On był złotnikiem.
On, no i on właśnie wykminił taką, taką, taki, taką intrygę, miał, mając słabsze siły, jak oni nacierali, zdobyli Kraków, co prawda, właśnie dosyć głęboko. I zachowały się dwa listy z tamtego czasu, jak on pisze do swojego e, słynnego nauczyciela, tak, e, pisze, że w takim mieście są, że słabe w, w murach, ale naród bitny strasznie, tak.
Arys.
A, a ten mu odpisuje, też się zachowało, obyś tam nigdy nie trafił, bo twoje imię przestanie być sławne.
No tak, tak, tak.
No a on tu trafił i się już chwalił.
Genialna historia też.
I wtedy nacierali właśnie, przysłali w ogóle, oni tam maszerowali na wschód, jak wiecie, nie? Do Indii dotarli. A tutaj przysłali taką straż przyboczną, żeby nas schołdować sobie i dali nam taką mafijną propozycję nie do odrzucenia. Zapłacicie tam tyle i tyle, co roku tam odnowicie daninę i my wam damy spokój. No to ci nasi wodzowie, jak to usłyszeli, to takiego, co przynosił takie złe wieści, to się dawniej e, wieszało albo tam coś innego robiło gorszego.
Napal.
E, no, głowę obcinało czy coś tam. E, no i oni tak zrobili, że go rozpruli Tego, co przynosił złe wieści. Jak chcieli złota, to dali mu złota do środka, razem zmieszanego z odchodami świni. I zaszyli. Na koń wsadzili i pognali. Jak tamci to zobaczyli, otworzyli, to ruszyli tu całą potęgą. A tutaj Lestek właśnie przejął wtedy taki, taki fortel, wymyślił, że wszystkie wzgórza tam naokoło, co są e, Krakowa, kazał pościnać gałęzie i te wszystkie czubki tych drzew pomalować na złoto, okuć blachą.
Prowokacja. Manekiny zrobił.
E, tak. I jak oni zobaczyli całe wzgórza wojska, e, w słońcu to wszystko błyszczało jak hełmy i oni mówią, o kurde, to nie tędy, trzeba z drugiej strony ich obejść, a tam już czekała ta prawdziwa nasza armia, ale mniejsza.
Zgłupieli. Pułapka.
<laughs> Ale oni właśnie w trudniejszy teren weszli, tam zostali w wąwozie z dwóch stron po prostu napadnięci i wybici w pień. I tak uciekali w podskokach, że tylko tam i pod Budapesztem jeden most został, który mogli uciec na swoją stronę.
Ale tam jeszcze była taka historia, że oni się przebrali za nich i wjechali im jeszcze do obozu.
Tak,
Jeszcze tam była walka między sobą.
tak, tak. To jest w ogóle, no i, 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 to, i zwykły człowiek z gminu został w ten sposób królem potężnym właśnie za zasługi, za, za zasługi. I wszyscy jego tam e, przyboczni też zostali tego i w ten sposób e, w Polsce właśnie, albo w Polsce, e, znowu to nie nasza nazwa z piętnastego wieku, ta Lechia, Lechici byli właśnie dlatego tymi panami, bo sześćdziesiąt procent nacji było szlachtą. Właśnie w tych bojach ciągłych, któryś się potrafił zasłużyć z gminą właśnie taką pomysłowością, bitnością albo innymi zasługami i został wywyższony przez króla do godności szlacheckiej. I dlatego, że większość narodu była szlachtą, to jako jedyny naród na świecie mówiono o nas, że jesteśmy panami, bo wszyscy byli panami. Jedna, pół narodu jechało na wojnę, a pół narodu utrzymywało w tym czasie zaopatrzenie, dostarczało żywność i tak dalej. I się po trzech latach wymieniali. Dlatego wszyscy brali w tym udział, stąd tylu zasłużonych w bojach, że pół, ponad pół narodu, sześćdziesiąt procent było szlachtą. Comes militi, braćmi broni. I to jest stąd ta nasza ta. Ale generalnie co do prawa morza, to, to jeszcze było przed prawem morza, przed Watykanem, przed tym wszystkim, właśnie przedchrześcijańska nasza historia.
Interesowałem.
Dlatego później też żeśmy właśnie,
Jeszcze z Krasusem była
Ale
dopuszczając się do
ciekawa.
myśmy też byli krajem miodem płynącym.
skundlenia, mamy
Zawsze mówili, że Polska jest krajem miodem płynącym.
no,
Mlekiem i miodem.
Na tym, na tym szlaku jedwabnym tak samo.
mlekiem i miodem. No tak było, tak było.
No.
Bo wszystkie świece z Polski szły.
Słuchajcie, inny wynalazek. Słyszeliście o wazie z Bronocic?
Tak.
Nie.
Z, os, najstarszy wóz.
Najstarszy wizerunek koła na świecie.
To będzie lider chyba.
Tak.
O właśnie o tym chciałam.
No.
Nie ma takiego drugiego.
Cztery tysiące i pół.
Tak.
Co, co kiedyś?
Najstarszy wizerunek przed piramidami.
Kilkanaście tysięcy.
Koło. Ja nie mówię, że myśmy wynaleźli koło.
Ale gdzie to jest?
Z Bronocic taka waza.
Ono było po prostu tutaj, gdzie było najbardziej potrzebne, bo potrzeba jest matką wynalazków.
Wóz był narysowany z kołami.
Tutaj było takie zagłębie, którego myśmy po prostu byli Uprawialiśmy tutaj ziemię, dostarczaliśmy, eksportowaliśmy, można powiedzieć, rzekami i wozami, na wszystkie sposoby zresztą, dużo bogactw różnych, między innymi żywność. Te Czarnoziemie, ta Ukraina cała, to takiego kraju, to jest sztuczny kraj, jak sama nazwa wskazuje, na brzegu kraju.
Wosk, miód, nie?
Ukra, Ukraju, kraju, czyli Ukrainy.
Ukraina, tak.
I to, to, jest, to są nasi bracia praktycznie, tam to, co tam jest z tym, z tym, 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 jak mu tam, Banderą, tak dalej.
Banderą. Mhm.
Z ich pozycji patrząc, to są takie, oni rzeczywiście byli trochę źle traktowali przez nas, ale to tam w wyniku takich
Sztuczek.
starych rzeczy, ja bym tego...
Ale nie przez Polaków, tylko przez swoich.
Tak, to jest taka bajka, e, e, to jest taka e, historia
Korybut Wiśniowiecki przecież nie był Polakiem. Na przykład.
No tak.
zagmatwana, ale chodzi o, nie o to nawet.
To miał duże majątki przecież.
Ale oni potem się mścili na Polskę.
E, chodzi o co innego, słuchajcie. Chodzi o to,
Nawet w
No, no bo...
że to jest ziemia, na której jedna, jedno z królestw, powiedzmy, e, e, jedno, e, no, od Łaby, Soławy, Łeby na zachodzie, tam gdzie jest ta Limes Sorabicum.
Kijowie.
Potem nie chciał walczyć już z nami Karol i ustanowił taką linię demarkacyjną, można powiedzieć, Limes Sorabicum. Na Ławie, Łebie, Soławie, tam gdzie dzisiaj Francja z Niemcami graniczy. To jest ta Limes Sorabicum. I tam była nasza zachodnia granica wcześniej. Oni po prostu już nie chcieli z nami walczyć i Karol sam ustanowił taką granicę, do której on e, nie będzie miał żadnych tutaj, sam ją ustanowił. Także tutaj i to jest na tamtym terenie. I dopiero później to wszystko się zaczęło rozpadać, jak e, wy, wytruto naszą całą tutaj szlachtę wszystkich dwudziestu wojewodów za czasów Popiela drugiego Zbrodniczego. To, e, tak, tak.
A potem go i tak dojechali.
No, dlatego tam potem taka krzywa bajka, legenda, że Popiela zjadły myszy. Nie myszy, tylko właśnie zabili e, rodziny tych pomordowanych książąt.
Jego i całą rodzinę.
E, on, on, on był dobrym, prawdziwym władcą, dopóki nie dostał drugiej żony, Saksonki,
Tak, tak.
e, takiej, agenta, agenta właśnie wpływu, można powiedzieć, wyszkolonego, e, o imieniu Raksa.
I ona go zwiodła.
I ta Raksa mu takie rzeczy mówiła: słuchaj, ci twoi bracia, wojewodowie, to słuchaj, oni tylko czyhają na twój majątek, na twoje ziemię, oni chcą cię zabić i to wszystko przejąć, a ty nie bądź głupi, zrób to pierwsze.
To raz. No i na wytruł ich na uczcie, nie?
Tak. Wytruła, zatruła wino za jego zgodą, przerobiła go i wszyscy dwudziestu wojewodów i kraj się wtedy rozpadł, żeśmy się nigdy nie podnieśli znowu.
No tak, to był
Tak.
I chyba oddaliśmy handel Żydom, a
koniec Lechii wtedy.
Nie, to jeszcze było, jeszcze nie było takiego, jeszcze nie było nic takiego, takiej nacji.
bankom, banki Żydom, a handle Niemcom.
Dopiero później właśnie, dopiero później e, e, oni dotarli, jedna część ich właśnie jak wyszli z tego Egiptu, to dotarła właśnie tutaj na te nasze ziemię, e, do tej Bawarii, tam się rozprzestrzenili.
Żydzi to później, później. Tak, tak, od tej, jak jej tam było. Katarzyna
E, I tam się rozprzestrzenili, później druga część dotarła tutaj
z Hiszpanii. Tak, tak.
Oni sobie
do tego, do tej
Mhm.
kopiowali i oni mieli
Chazarii, to jest między Morzem Czarnym a Czerwonym, dzisiejszy teren to jest Rosji, trochę Ukrainy i od wschodu trochę Kazachstanu tam.
Oni też zadłużyli szlachtę potem, co już upadła była szlachta, ich zadłużyli i rozpili.
To jest ta Chazaria. I z nimi mamy problem, a nie z tą nacją, której imienia nie wymawiamy. To mówią sami oni tylko, żeby nagłośnić, wypełnić przestrzeń. To nie ma nic do rzeczy.
Było to jest.
Dobra, jakieś pytanko jeszcze?
Chciałem jeszcze dodać, że była przecież jeszcze akcja inna podobna, tylko że nalał, to była walka Krasusa z,
A dokończyliśmy temat wychodzenia?
z Spartami i z nami.
Tak, to dużo tego było.
I tam go też po, napoili tyle, że złotem.
Ja dziękuję.
Mówić o tym.
Nie, no dla nas jest byli no na tak, to można do
Tego dużo było bardzo, e, najlepszy, najlepszy.
Las Teutoburski, jak on się tam
rana siedzieli sobie historię opowiadać, no
Nie, nie, ale
nazywał, też tam
naprawdę.
co, no, no mamy, mamy
rozwalili te legiony
Tak, tak,
się
rzymskie w pył, nie?
tak.
nazwać, co dalej? No to są dwa kroki?
Tak.
Nad rzekiem Lecha była wielka bitwa,
E, tak,
Jed,
te Lechowe
to o ten, o ten, o te
jedyny to na pewno określić się
pole.
Wendelikum, tak, o
trzeba.
Tak.
te miasto Lecha, dzisiejsze, Augsburg dzisiejszy.
No dobrze, ale mamy, no dobrze, ale co dalej?
Tak, tak.
Tak, tak. No a jeszcze, a tutaj w lesie teutoburskim, w
Na to wychodzi, no. Każdy kontakt tak z
Czasami coś
teutoburskim lesie
administracją z tego
poczytałem.
te trzy, trzy
Na
próbować i robić to po swojemu,
legiony w
bezrobociu siedzi.
no bo to inaczej to nie ma, no to co,
teutoburskim lesie marsowym zginęły, białe orły
Mnie interesowała nasza
te
przyjęte.
historia przedchrześcijańska, bo to są nasze korzenie, prawda?
papiery to wszystko się według tego okazuje, to nic nie daje. No ja tam mam swoje zdanie, że to coś tam daje, w takich kontaktach jest tak, to jest wszystko tak Tak, tak jest.
A jak nie znamy naszych korzeni, to jesteśmy nikim. No to chodzi, żeby je znać.
No, no każdy musi
Dobra, rozchodzą się
Znam dość głęboko.
według siebie rozstrzygnąć, no.
ludzie, także dziękuję za oficjalny
My również.
A ty na rowerze wracasz?
tutaj wykład. Można tam
Brawo.
Brawo. Czy to jest, wy...
to wyłączyć.
czy to jest wygrana, słuchaj?
E, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Aha, nieźle.
Już wyłączam. O, jest Renia.
Przekazujcie wiedzę.
Jest.
Aha.
E,